Ze strachu, ale z podniecenia, nie bacząc na to, że dawno nie były, nie było praktyki, ręce wszystko pamiętały. Węgiel jeździł po papierze szybko ze znawieniem. Wiem, czego nam trzeba. Jestem w tym mistrzynią. Uda mi się, uda. Selena nie zauważyła, jak minęła noc. Mary ze zgrozą zmarła przy łóżku królowej. Wcale pani nie spała? Selena siedziała przed, przed nią tylko w koszuli nocnej. Włosy miała rozwiechrzone, ręce umazane węglem. Zaczerwienione oczy płonęły jakimś dziwnym, niemal opętanym blaskiem. Popatrz, popatrz, położyła przed Mary kartki pokryte niepojętymi szkicami. Co to? Ujrzawszy nieporozumienie spojrzenie swojej poddanej, Selena odłożyła rysunek na bok. Później do tego wrócimy. Teraz są ważniejsze sprawy. Pamiętasz, mówiłaś o świętej jaskini. Zaprowadź mnie tam. Co, pa co panią tam, tam tak gra? Chcę lepiej poznać dolinę. Chcę znaleźć odpowiedzi na swoje pytania, to ciebie nie dotyczy. To. Mary spojrzała na kró- królową na zdziwieniem i z powodu jej wdzięczności. Yy, ukłoniła się. Zrozumiałam. Selena, Mary jest wdzięczna za twoją szczerą odpowiedź. Okej. Selena wstała, poprawiła włosy, które były w nieładzie. Więc jak, zaprowadzisz mnie? Jak pani sobie życzy, przecież jest pani królową. Wobec tego wyruszamy. Znajdę dla nas strażników do eksportu, czyli do ochrony. Selena narzuciła szybko sukienkę i wyszła pospiesznie z pałacu. Pokażcie sukienkę, którą Selena założyła. Na zewnątrz już czekała kareta. Aha, ta, to zwykła, no dobra, przebierzemy się. Ta sukienka jest ładna, ale myślę, że Selena się już nachodziła, nie ma co tak długo chodzić w jednym stroju. Właśnie myślałam o tym, żeby założyć te nowe włosy, które nabyliśmy, nabyła Selena w tym odcinku, czyli właśnie mam na myśli dokładnie te włoski. I do tego dołożymy jakiś strój, nieważne czy tam z pierwszego, czy z drugiego sezonu, byleby pasował. Myślę, że nawet z pierwszego byłoby ciekawiej to dopasować, ale jak nie znajdziemy, to założymy coś z drugiego. To są wszystkie strony jest z pierwszego sezonu, to też z pierwszego, to również z pierwszego, z pierwszego, to już z drugiego, z drugiego, z drugiego i z drugiego oraz z drugiego. Myślę, że przystaniemy na, na tym. Po co pojedziemy konno? Ale żadnych ale, wierzy, wierzyłem, będzie o wiele szybciej, ale królowej nie przystoi. Pomóżcie mi wsiąść. Co za wariatka, od razu widać, że nie jest z królewskiej rodziny. O matko, o Boż. Ale to, to mi się podoba, ale to, to mi się podoba. Gwardziści pomogli dziewczynom wsiąść na konie, po czym wy, wyruszyły.
Po drodze Celaena przypomniała sobie swój sen. Chłodny świt, kiedy rysowała szkice, prawie nie widząc w drżącym blasku świecy. Nowy świat, nowe problemy, nowe zagadki. Teraz jest królową. Dolina znalazła się w jej szorstkich, bezkompromisowych rękach. Celaena dotknęła piersi, wysłuchując w szalone bicie serca. Mary jechała konno obok niej. Kiedy tak z koncentracją patrzyła na drogę, jej profil wydawał się szczególnie poważny. Stałaś się silniejsza, Mary. Ja jestem z ciebie dumna. Celaena przylgnęła do, do niego tak gwałtownie, że aż upadli na ziemię. Liam roześmiał się. Co ty wyrabiasz? Celaena przetrząsnęła głową, zacisnęła wargi. Wcześniej nie dopuszczałam do siebie ludzi, a teraz moje myśli zajęte są aż kilkoma. Co ze mną jest nie tak? To niewłaściwe. Gwardziści ściągnęli wodze. Niedaleko są dzikusy, trzeba zachować ostrożność. Jaskinia jest już blisko. Nareszcie. Posuwali się naprzód powoli, zupełnie jakby to był spacer. Po jakimś czasie Mary uniosła rękę, zeskoczyła z konia i zrobiła kilka kroków przed siebie. To to tu, wasza wysokość. Celaena szybko zeskoczyła na ziemię i podeszła do jaskini, ale gwardzista zatrzymał ją. Proszę pozwolić, że najpierw ja ją sprawdzę. Nie, nie trzeba. Jeśli tam będzie tartolog, nie chcę, żeby go wystraszyli. Choć on nie jest przecież jakimś zwierzęciem. Powtórzyła uparcie. Pójdę sama. Mary poszła z nią, ale królowa zatrzymała ją. Proszę poczekać tutaj. Ale wasza wysokość! Powiedziałam czekać. Celaena weszła w mrok jaskini. W, no, w nos uderzył dyszący zapach pleśni i zadrżmiałego czasu. Głoś, chłodne, wilgotne ściany pokryte były jakąś czarną mazią. W porach kamieni siedziały błękitne świetliki, strunem zastępujące najsłabsze nawet świece. Jak tu ciemno! Kątem oka można było dostrzec pa lą, pląsające po ścianach cienie, jak gdyby tylko zwróciły na siebie, e, znikały. Zwracały na siebie uwagę, to znikały. Coś wisiało w powietrzu, coś strasznego, ale upionego, coś, co nie miało zamiaru atakować, ale było w stanie obronić się. Celaena podeszła bliżej, przyjrzała się. Okazało się, że na ścianach są napisy, tak stare, że ledwie dostrzegalne, prawie zatarte, zapomniane. Nie mam pojęcia, co tu napisano, jednak nie obejdę się bez Mary. W ciemności pojawił się ognik. Kto tu jest? Tartolog? Se- Celaena po... cofnęła się i wycisnęła w ścianę. Rozległy się szyb- szybkie, ciężkie kroki. Co robić? Celaena wytężyła wzrok i przyczaiwszy się zaczęła wypatrywać się w ciemność. My God, Celan. A potem lampa naftowa niesiona przez nieznajomego oświetliła jej twarz. Królowa? Rob! Co ty tu robisz? Dotknęła koniuszka ucha, ale nagle cofnął rękę, odwrócił się. Nieważne. Za czym on tu węszy? Co to, co, a co sprowadza tu królową doliny? Nieważne. Jasne. Wobec tego nie będę odkrywał odważnych spraw. Rob ruszył w stronę wyjścia, zanim zniknął w oślepionych światła dnia, rzucił się na koniec. Mam nadzieję, że znajdziesz odpowiedzi na swoje pytania.
Rozległy się powolne, miarowe kroki. Wasza wysokość! Selena odwróciła się, słysząc głos swojej y, doradczyni. Czyżby wszyscy ludzie, którzy urodzili się driadami usza, uszami, tak nas nienawidzili? Mary uśmiechnęła się z zrozumieniem, podeszła bliżej. Słyszałam, że takich jak głównodowodzący nazywają Altegrove bękartami. Tak jak mnie nazwała ben, ma, ma, Margaret. Nie przejmują się ich do pracy, przyjaźń z nimi uważa się za coś uwłaczającego. Nic dziwnego, że bękarty nienawidzą driad bardziej niż inni. Dużo jest takich jak on? Kto wie, nigdy nie byłam w Altergrove. Mary przesunęła ręką po ścianie. Miała zwyczaj dotykać czegoś podczas rozmyślań lub wtedy, gdy chciała podzielić się myślą, lub kiedy miała tremę. Kiedy tak bywało, kiedy przychodziła do Seleny, żeby zdać raport ze swojej pracy. Zawsze tak drżał jej głos. Te wspomnienia wydawały się Selenie niepotrzebnie miłe. Robię się sentymentalna. Co za nostalgia. Powiadają, że ludzie z uszami zostali przeklęci. Ciągnie <clears throat> ich do ducha i do ciała, ale wrogość między narodami stała się taka silna, że muszą wybierać, kogo na- nienawidzić bardziej. Tak czy inaczej będą nienawidzić przynajmniej połowę z siebie. Gdy tylko Mary skończyła mówić, jeden z rysunków naskalnych rozbył błękitnym światłem. Co to? Świetlik. Czego tu pani szuka, wasza wysokość? Ostatnim razem przychodziłam tu, kiedy byłam całkiem mała. Dzikusy były wtedy daleko stąd, ale od tamtych czasów bardzo zbliżyli się do osad. Tu są narysowane karty tarota. O tym mi opowiadałaś. Zgadza się. O tej pieczęci była mowa w księdze Tospel. W ogóle Mary bardziej, najbardziej z tych wszystkich wersji, co widziałam ją w Bridget Corporation, w realnym świecie Seleny, w Tospel i tutaj w Altergrove najbardziej, najlepiej według mnie jej postać wygląda właśnie w Altergrove. O tej pieczarze była mowa w księdze w Tospel. Tartolog chciał, żebym tu przyszła. No i po co? Oto jestem. Co mam tutaj robić dalej? Selena znowu wpatrywała się w rysunek. Tajemnice stworzenia yy, świata, życie, objawienie śmierci i po, w postaci kart tartologa, tak mówiła Mary. Wciąż karty tartologa prowadzą mnie, wyznaczają drogę, żebym wydostała się stąd. Przy, przeszła przemianę, przeszła przemianę. Co to? On. <gasps> Tartolog! Grajmy dalej. Z mroku wyskoczyła ogromna ręka z długimi pazurami. Wyciągnęła się w stronę Seleny, gotowa złapać ją i zmiażdżyć. Wasza wysokość! Mary złapała królową za rękę i pociągnęła do siebie. Przylgnęły do siebie, maleńkie jak myszki, bezradne. Le, lecz ręka nieustępliwie wciągnęła się w stronę Seleny. A! Wisząca nad nią łapa była pokryta ciemną, niemal szarą cieczą, zupełnie jakby była zrobiona ze śluzu, który ściekał po ścianach e, Zdawało się, że nie da się przed nią uciec, gdy nagle mina małej dziewczyny grumnęła na podłodze. Ręka pękła, niby torebka z wodą. Pieczarą zalazła dziewczynom zrobiło się niedobrze od żelaznego zapachu. Gardła wypełnił krzyk i nudności, ale krew od razu zniknęła, pozostawiając po sobie dziwny znak. Ze sklepienia pospały się drobne kamyki. Co, co to było? Zaraz zwymiotuję. Wasza wysokość! Dziewczyny wciąż stały, trzymając się w objęciach. Nawet poprzez zwierzęcy strach Selena czuła ciepło ciało doradczyni, jej do, niedopuszczalną bliskość. Gdy nie ogarniająca jej zgroza jęknęłaby z zawstydzenia. Mary, jak gdyby podzielając jej uczucia, odsunęła się lekko. Minęły mdłości, drżenie często ust- zaczęło ustępować. Selena pochyliła się i przesunęła ręką po świeży, świe, świecącym się symbolu, starając się nie myśleć o piekielnej ręce wyciągającej się z mroku. Ten znak mnie prześladuje. W jej głowie rozległ się kpiący głos Tartologa. Szukasz odpowiedzi, ale wszystkie kryją się w tobie samej, Lilith. Co to znaczy? Z kim pani rozmawia, wasza wysokość? Z nikim. Do jaskini wbiegli gwardziści. Wszystko w porządku? Słyszeliśmy hałas. Tak, poczekajcie na nas na zewnątrz. Tak jest. Mary usiadła na ziemi obok Seleny, żeby lepiej przyjrzeć się rysunkowi. Uroboros? Co ty chcesz mi powiedzieć, Tartologu? Że będę bez końca miotać się między światami, zaczynając się każdym razem od początku? Selena wstała. Idziemy, tu są tylko niewyraźne ślady, które nie zaprowadzą mnie, gdzie chcę. Gdzieś tam słychać było wrzaski dzikusów walczących za jedzenie lub samicę. Niebo było ciemne, wisiało nad głową jak lodowaty mur. Selena czuła rozczarowanie. Dotarła wreszcie do jaskini, ale ani na krok nie zbliżało się do rozwiązania. Odpowiedzi kryją się we mnie, mówisz? Do, to utrudnia zadanie. Mary zatrzymała się za królową. Nie jest pani zmęczona, wasza wysokość? Nie zachciałaby pani pojechać ze mną do pewnego miejsca? Ja mogę. Wszystkie jej myśli były zajęte słowami Tartologa, ale nie bardzo zauważała, na co się zgadza. Zrozumienie pojawiło się, kiedy gwardziści zostali wysłani do pałacu, a konie dziewczyn dotarły do starego drzewa. Szeroka korona ginęła gdzieś w górze. Zdawało się, że jeszcze trochę wbije się w kosmos. Grubego pnia nie zdołały objąć tuzin ludzi. Mary przytuliła czoło do kory. Przez jakiś czas stała bez ruchu. Szeptała coś drzewu. Skończyła, odwróciła się do Seleny. Została pani koronowana gałązka z tego drzewa. Nie, nie ma starszej rośliny w dolinie. Podob, podobno pod tym drzewem urodził się Tar. Proszę usiąść. Mary poklepała dłonią obok siebie. Tara, trawa jest mokra i chłodna. Boi się pani wybrudzić suknię?
Mam w nosie suknię, dobrze. Selena oparła się o szorstki pień. Przed nimi rozpościerał się widok na skały. Gdzieś daleko widać było dolinę, jej niskie domy i schludne ścieżki. To miejsce jest uważane za święte. Przychodzi się tu, aby znaleźć poradę, zdać, zadać jakieś pytania. Po co mnie tu przyprowadziłaś? Wydaje mi się, że tego pani potrzebuje. Margaret też tutaj przyprowadzałaś? Raz, kiedy nie mogła pogodzić się z tym, że będzie musiała oddać pani tron. Ach tak. Co panią dręczy? Hmm. Proszę nie zapominać, że jestem pani doradczynią, można mi zaufać. Co robić? Odpowiedzieć? Yy, zataić? Popro- poprosić o zostawienie w spokoju. Nie chcę jej mówić. Wybacz, ale nie jestem gotowa, aby się tym podzielić. Wydaje mi się, że jeśli powiem to głośno, wszystko stanie się rzeczywistością. I póki myśl, milczę, może ostatecznie okazać się, że to sen. Może i racja. Zapanowała cisza, ale nie pełna napięcia. Była naturalna, tak jak do rozmowy. Selena pierwsza przerwała milczenie. Jak to jest być doradczynią? Doradzać królowym, ale sama pozostajesz w cieniu? Wiele osiągnęłam, gniew królowej mnie zahartował. Z początku trudno było się jej sprzeciwiać, wtedy rzeczywiście byłam jak cień. Szłam w ślad za władczynią, tylko potakiwałam. Lecz pewnego razu spojrzałam w przeszłość. Nie pamiętam tego, co tam zobaczyłam, ale ocknęłam się z rozbitym sercem. W tym momencie wydawało mi się, że straciłam wszystko na świecie. Czułam się jak mały żuk, którego rozgnie... rozgnieciono i rozmazano obcasem. I wtedy postanowiłam, że się zmienię. Pos- pos- postanowiłam, że nie chcę być żukiem. Nie chcę być cieniem. Dlaczego mi się wydaje, że Mary ujrzała naszą wspólną przeszłość? Mary? Tak, wasza wysokość? Kiedy jesteśmy same, nazywaj mnie Lit. Nazywaj mnie Selena. Jak sobie życzysz, Lit? Selen. Spotkałyśmy się spojrzeniami, krótkimi, a zarazem pełnymi zdecydowania śmiałymi. Zmieniłaś się, teraz traktuję cię jak równą so- sobie. W odpowiedzi Mary tylko się roześmiała. Powinnaś być z tego dumna, a nie się śmiać. Ależ ja jestem dumna, ale przecież ty mnie wcale nie znasz. Jakże mogłam zdążyć się zmienić? Selena dotknęła jej policzka. Chciała, żeby Mary poczuła to samo, co ona. Nie są sobie obce wcale. Chciała, aby jej dotyk obudził w Mary wspomnienia. Lecz doradczyni odsunęła się w odpowiedzi, patrzyła na Selenę ze zdumieniem, jakoś niewypowiedzianą prośbą. Co pani robi, wasza wysokość? Ty mnie nie pamiętasz? Mary zacisnęła wargi i patrzyła na okoliczne skały. Chce pani, abym sobie ją przypomniała? A to możliwe? Być może się spotkałyśmy. Mary odwróciła się nagle do Seleny i zapytała z nieoczekiwanym zdecydowaniem. Mogę panią pocałować? Co? Potrzebuję fizycznego kontaktu. Może wtedy coś sobie przypomnę. Oh my god! Co? Co odpowiedzieć?
Dobrze, całuj, jeśli to pomoże. Ja pitole. Dobra, poczekamy chwilę. Mary przysunęła się bliżej. Pozwolisz? Ujęła twarz Seleny w dłonie, ostrożnie, jakby bała się spowodować gniew królowej. <gasps> Będziemy się całować! Stwierdziłam, że this is a szalone, this is a pojebane, ale dobra. W ogóle dziwne jest to, że włączyłam, jakoś udało mi się włączyć scenę bez diamentu. Nie mam <laughs> kompletnie pojęcia, jak to się stało, bo totalnie nie mogłam w ogóle odpalić wcześniej moda, a teraz nagle się udało i odpaliłam moda przy takiej scenie i tekst się nie popsuł i normalnie mogę grać, ale dziękuję. Ujęła twarz Seleny w dłonie, ostrożnie, jakby bała się spowodować gniew królowej. Można już? Całujże? O Boże. Stwierdziłam, kochani, że robimy jolo, pocałujemy Mary ten jeden raz, możemy, będziemy iść generalnie w Liama, ale ten jeden raz, no możemy. Ledwie padły te słowa, usta Mary przylgnęły do warg Seleny, nie całowały się, nie poruszały się, ale między nimi nie było, gdy, jak gdyby przebiegło wyładowanie elektryczne. Strumień wspomnień, których oderwanych wylał się na Mary, wydawało się, że zamiaru nie się zatrzymać. Otworzyła szeroko oczy, zarazem wystraszona i wzruszona. Selena poczuła jej zdenerwowanie, które na nią się przeniosło, nie zauważywszy, jak ich usta zaczęły się poruszać, jak koniuszki ich języków dotknęły się, po-, zaczęły się nawzajem pieścić.
Ja pitole, żeby to dalej nie poszło.
Ciało napięło się, zdra-, zadrżało. Jak gdyby to, czego dawno pragniesz, pojawiło się nagle przed tobą. Poddały się swoim uczuciom intymna scena. Yy, wystraszyły się i odskoczył. Aha, ja myślałam, że... A okazuje się, że pocałunek był za darmo, a dalej trzeba płacić. A już myślałam, że, że to ja jestem jakaś głupia. No to... Dobra, po, pocałunek okej, ale no, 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 pod, no, no, troszkę tutaj ten tego opanujemy się. Oczy Mary rozbiegały się, sama nie wiedziała, co ze sobą zrobić. Nie wiem, co mnie napadło. To nic, ja sama też. Mary wystała, otrząsnęła się. Ale ty przypomniałaś sobie? Wszystko niejasne, sama nie wiem, co widziałam. Jasne. Ty! Pojawił się skądś z tyłu. Dziwka ludzi! Zapłacisz za to! Driada rzuciła się na nią, w jego rękach błysnął zakrwawiony nóż. Lena nie... Se, Lena, Boże, Selena nie zdążyła ani się wystraszyć, ani krzyknąć, ani tym bardziej się uchylić. <gasps> Och, no, Sele... Koniec odcinka. Koniec odcinka. Oczywiście w bardzo ciekawej chwili. I jednak mi się nie pomyliło z tym modem, tylko jestem... Po prostu jestem głupia. Okej, pięćset siedemdziesiąt osiemdziesiąt jeden diaksów za chwilę będzie. I love it guys so much. Dziękuję, że ze mną byliście. I generalnie postaram się niedługo nagrać kolejne odcinki, myślę, że z Arkanum oraz Grzesznego Londynu i innych historii. Kiedy będzie brylantowa gorączka, to wezmę się w końcu za to, Żeby ogarnąć po cienkim lodzie. Obiecuję Wam to. I możecie się wtedy spodziewać, znaczy no nie od razu, że wrzucę wszystkie odcinki, ale że zacznę ogarniać i że będę szła w stronę, żeby nasza Ariel była best, the best, the best, okay. This is uh, the end of this odcinek. Papatki, kocham.